I na pewno tu jest wszystko ok. Nadal. Nic się nie stało, że się przewróciliśmy. Wszystko jest pozapinane, wszystko ok. Tak?
Dobra, czekaj. Okej. Okej, ile biegnij, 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 nie zatrzymuj się, biegnij, biegnij, biegnij. Biegnij, biegnij.
<laughs> To się naprawdę dzieje!
Prawie żeby się wygodniej siedziało.
Jezu, Łukasz, naprawdę jesteśmy w powietrzu!
Chociaż lecę po prostej, dobra?
No, to co, wyżej nogi jeszcze?
Jeszcze nie. Wyżej, wyżej, wyżej. Wyżej, wyżej.
Oh my god!
Dziękuję, przepraszam.
<laughs> Bardzo ci dziękuję, Jezu, nawet nie wiesz jak bardzo! Nie wierzę! <laughs>
Jesteśmy zbłoceni.
Przepraszam, że ci zepsułam lot, jesteśmy zbłoceni. Ech, jestem okropnym pan, partnerem do tandemu, okropnym, ale miałam najlepszego, najlepszego partnera do tandemu, jakiego mogłam sobie wymarzyć.
Nie nagry... Aha, nagrywa się.
<laughs>
Super, dziękuję Ci bardzo.
O Jezu.